Dobra, lecimy sobie z gargulcem, krogulcem. Nawalamy go. Mam nadzieję, że teraz, jeśli mam takie itemy, to damy z nim radę. Dobra, lecimy. Tutaj znowu jesteśmy koło drogi, więc trochę będzie samochody słychać. Dobra, bomba wlatuje tutaj. Nie bawimy się z nim, bo on napsuł nam dużo krwi. To jest gargulec, krogulec, pamiętajcie. Perfekcyjny blok kolejny. Perfekcyjnie, dobra, gargulec, krogulec na pewno jest ubity. Jest pokonany gargulec, krogulec. Mamy to i możemy przejść do następnej misji. Nie będę wam tego czytał, bo ta fabuła to już jest tak opykana na tym YouTubie. Sobie poczytajcie sami. Możesz, Damian, popatrzeć. Krewi the Johnson, zobacz. Gargulec, krogulec uwalony. Statuetkę dostajemy Oscara, ale świeci ktoś długimi tymi. Patrz, jak świeci. Pierdala po oczach. W końcu możemy przejść dalej. No nie do końca tego się spodziewałem, ale mnie oślepił, teraz mam takie czarne punkty na telefonie. Myślałem, że będzie cięższe. No właśnie. Może kupił w ciemno. Właśnie, czy to pokryje nasze koszty? Dobra, dawaj. Połowę figurki. <laughs> I teraz odblokujemy chyba questa. Trzeba iść do takiej elfickiej typiary. Dobra, daj połowę. A, dał całą figurkę, dobra. Przyjmujemy figureczkę. I zaraz lecimy. Już zaczynam tego żałować. No, trochę. Następny etap. Ja myślę, że w tym odcinku może sobie zrobimy ten etap. Nie wiem, czy on jest długi, czy nie. Zaraz się okaże. No ale jak widzicie, gargulec krogulec był uwalony na dwie chyba bomby, tak mi się zdaje. Dwie bomby te potrzebne są i jeżyka sobie wziąłem już dla pewności. Ale lepiej się przygotować. Nowe trofeum wlatuje nam tutaj. Wspólnicy 275 PD. Zadanie ukończone. Zdobyto bibelot. Patrz, masz bibelot takie do gabloty, pierwsze w gablocie. Widziałeś? Dobra. Idziemy sobie, nie będę cięcia robił, idziemy sobie, ja ubiję tego chyba tego jeszcze, wiesz? Jednoczaszkowego. Takiego.
No dawaj, jedziemy.
Dasz radę z nim?
No.
Ogólnie tutaj w Friendów możemy sobie wejść.
Bo ja nic nie mam.
Dobra, dajmy paczkę. Dajmy tutaj paczuszkę. Ogólnie to mam takiego youtubera tutaj w znajomych. Zenek, to jest ziomek. Ma bardzo fajną serię na kanale, możecie do niego wbijać. I przyjął nasze zaproszenie do znajomych, więc spoko. Dobra. To jest trupojad. Eliksir grom. Olej przeciw trupojadom? Nie. Jak jest przeciw tym? A mogę nie mieć. Przeciw upiorom? Nie. A weźmy auto. Dobra. Nie będę się starał rzucać. Kurwa, jeżyka użyłem. Ty, ale to jest jakiś luj, ja go nie mam.
No on za trudny jest.
Dwa ataki ma. Dobra, petarda wjeżdża. Aj, zwaliłem atak. Szybkie ataki. Powaliło mi się, bo ja używałem tych. Dobra, szybko. Dobra, uwaliłem go, ale trudny był. Jakbym chyba nie miał tego jeżyka, to bym go nie uwalił. Czyli dobrze, że zrobiłem ten nowe trofeum. Nie miałem go. Co to jest za stwór?
No ja go nie lubię.
Zgnilec. Szczątki trupojada. Dobra, ale zobaczmy sobie na tym wiedźmińskim medalionie. Ty, misja mi się w ogóle nie zrobiła, cześć? A, bo ja już wiem, ja nie zrobiłem... Tutaj kupca mam do pogadania z nim. Dawaj tu. Ziomuś. Dobra, w sumie, bo te decyzje chyba będą miały później wpływ na fabułę naszą w dalszej części, więc nie będziemy tacy frajerowaci, jak on jest z nami od początku naszej przygody. Mu wytłumaczmy na spokojnie w sumie. W sumie to nie jego wina, że nie wie. Właśnie, niech coś powie jeszcze o tej badaczce. No, w sumie dużo gada. Zamiast konkretnie odpowiedzieć na pytania, to zawsze coś tam ten. Dobra, ruszajmy. Ruszajmy po questa. Bo i tak za długo czekałem z tym questem. Dobra, wiedźmiński ten. Dawaj tutaj. Ale dalej nie wyświetla mi się ta misja. Pogadaliśmy z nim. Misja, dobra, tutaj nie, ale... Dziennik. Zadania. I nie mam zadania. I nie mam zadania. Czyżbym coś zrobił źle?
A pokaż tą a, dobra, jeszcze jedna rzecz. Gdzie to jest postać? To nie tu. Postać, dziennik. Nie wiem, czy w ekwipunku to było. Składniki, przedmioty chyba nie. Bestiariusz. Też nie. Ale mi się zdaje, że... O, nie, to też nie. Umiejętności? Nie. Pamiętam, że gdzieś muszę wejść, bo... O tu, dobra, chyba te trofea, ale tu jest serce. Kamienne serce króla gargulca. No i co ja mam teraz zrobić z tą figurką? Jest kolejny dzień w sumie w nocy. Będziemy robić następny quest. Tą elfią, tą koleżankę znaleźliśmy, musieliśmy iść do miasta, żeby zrobić tego questa. Ja muszę wyjść z samochodu i przejść do następnego questa i będziecie to widzieć, jak będziemy uwalać następny etap questa, więc zajebiście.
From the streets of our town, follow into beautiful places. Everyone is not around. I wish it could happen to me. Your voice is singing so clear. I just can't believe what I hear, but I can't relax when you're near. And then I'm under, you're falling in love. You're falling in love, making me wait. A temperature rising, feeling so weak. A temperature too high, feeling so weak, making me wait.
Lecimy z następnym etapem questa. Ja pobiegłem do tego questa. Jestem już w samochodzie. I nawalamy. Teraz nie widziałem, jakie ataki są na niego dobre, czy szybkie, czy wolne. Ale szybkie to jest normalny ten. Parowanie perfekcyjnie. Ty, ale jak fajnie się gra z tym. Z odgłosami w grze.
No nawet słychać.
U mnie?
No.
Tak głośno jest?
Mhm.
Ale klimat jest, wiesz? Jeszcze po takiej ciemnej uliczce jak się idzie, to jest klimat jak chuj. No ale dobrze, że się tak stało, że od nowa nie musimy zaczynać, że misja jakoś się znalazła.
To ładny był.
Ale jeszcze chyba będzie jeden.
A.
Ale nie pamiętam. A nie, bo to teraz ja nie wiem. O, widzisz? W ogóle fajne jest to, że tak sobie możesz patrzeć w ogóle, co się dzieje tutaj. Kokon, otwórz. Co będzie w środku?
Tak.
Patrz, jaki karzełek! <laughs>
It isn't easy to surprise a witcher, but the sight of the child rolling out of an Endriga cocoon surprised even him.
Ziomek. Z kokonu wyleciał dzieciak jakiś śmieszny, zobacz.
His jaw was hardly on the floor, but he silently watched as the 10-year-old boy picked himself off the grass and tried to wipe off the goopy, sticky slime.
Ale jest gorąco, nie? Ty ubijesz coś, czy nie?
Nie. Bo tu jednogwiazdkowe są.
Dobra, wyszedł taki śmieszny, dzięki panie.
Oh, thanks, mister.
<laughs>
So hungry I was. Thought I'd eat my own leg. Else get eaten myself.
Dobra, to nie jego wina, że rozwalił mi jaja, przez niego muszę iść, ale dobra.
And I thought it was faster through the woods. Look, and there's a huge, disgusting bug. So I jump into this green something or other, and splat! It closes on me.
Śmieszny ma głos w ogóle tutaj.
Huh?
<laughs> Dobra.
Why'd you have such strange eyes, mister?
Ale fajnie w końcu fabułę cisnąć, a nie walić gargulca, krogulca 5 razy.
Bez kitu.
Jestem Wiedźminem.
Whoa! Never seen a witcher before.
Geralt z Rivii. <laughs>
When they stuck new eyes in your eye holes.
To wynik mutacji.
Thought I might try and become a witcher. If it hurts, guess I'll be a knight. Too bad, because witchers is more interesting.
Dobra, idź, bo cię zaraz połknie znowu jakiś gargulec, krogulec. Dobra, co mamy? Następny etap misji. Tak daleko trzeba jechać? Pokaż. Teraz znowu prosto to chyba, jo? Będziemy jechać, czy nie?
No jo.
Tak, bo tu jest te rondo, które jechaliśmy, czyli to gdzieś będzie tu. Dobra, to lecimy po następny etap questa i widzimy się na miejscu. Dobra, nie wziąłem sobie słuchawek, ale mamy następną misję. Wyszliśmy z samochodu i walimy stwory.
Ciśniemy kolejny etap misji. Dobra, a gryzą komary to. <laughs>
No,
O, widzisz, patrz. Kiluj. Ale ja się z nim nie będę bawił. Petarda wjeżdża i koniec.
no trudno jest chyba.
Wiem, że się nie będę bawił z nim. Petardy i chuj, nie będę się wkurzał.
Co, rozjebałeś go?
No. Dobra, tutaj co tu jest? Kluczyk. Ktoś może go zgubić. Biorąc pod uwagę miejsce, raczej mu się tu nie przyda. No, a bez kitu jak w kokonie siedzi. Tu dwóch razy sztukę otwieram. Najgorzej jak trzeci raz trzeba będzie jechać. O, są jakieś te gumy jagody. Dobra, zbieramy to. Jestem ciekaw, czy mnie go już słychać, bo mówię, słuchawek nie zabrałem z samochodu, bo biegliśmy do tej misji. Dobra, mam jajo. Co, idziemy tędy chyba, co?
Jo.
Dobra. Idziemy sobie do tej Margarity, jak ona się nazywała? Margareta, jo?
<laughs> Margarita.
<laughs> Margarita, idziemy sobie dalej. Tutaj spada coś na nas w ogóle. Wiedźmińska przełęcz, idziemy dalej. Dobra, odbieramy sobie misję.
Co, ubiłeś go?
Nie, muszę tylko przyjąć sakiewkę od niej.
Jakiś proces idzie.
<laughs> A bez kitu ja tu nigdy nie byłem.
Aha. Też nie.
Znowu nie mam słuchawek, bo zapomniałem zabrać z samochodu, ale jesteśmy już w naszej wioseczce. Ważne, że wszystkie misje się już naprawiły, kowal się przeniósł i inne misje też się przeniosły do mojej małej wioski, więc jest git, możemy kontynuować fabułę. I teraz odbierzemy sobie zadanie od niego. Ale jeszcze sprawdzę, czy dobrze mnie słychać. Dobra, mamy tą misję. Co będę z tego miał ogólnie? Nie ma nic za darmo w wiedźmińskim świecie.
Blasted, I've nothing valuable on me, but me wife's got a few gold coins. They're yours, should you come to our aid.
Dobra, idziemy. Pomóż żonie Kinena. Kolejna misja, ale misję mamy w drugą stronę, czyli Damian, musimy się cofnąć. Musimy się cofnąć, żeby wykonać naszą misję.
Więc trochę trzeba przejść, ale nie będę tego ucinał, nie?
Co teraz masz za misję w ogóle?
No teraz taki ziomek mnie poprosił, że mam iść do jego żony. Bo on nie umie, ja muszę mu pomóc. Nie no, ale ogólnie chyba to jest ta misja, że ona się zmieni w zjadarkę, on będzie dawał innych ludzi.
A, to jest to, dobra, wiem.
Bo już to niestety trochę ten. Nie mogę czytać tych misji, bo wtedy nie ma takiego, wiecie, o wow. Ale w międzyczasie wejdźmy sobie, ja wam pokażę moje umiejętności. Ktoś w komentarzach, kto się zna, to może napisać. Na razie lecę tak. Później myślę, że musimy na pewno zrobić, ale to jest do 10 poziomu, to trochę nam brakuje, bo mamy chyba 8. Wtedy pomyślimy sobie, ale dobra, dziennik. Tu jest misja. Tu mi się odblokowały w ogóle dużo misji. To chyba każdy tak ma. Dobra, robimy sobie, jesteśmy już przy niej. Ale komary gryzą.
There was no pit, no wolf den, no injured wolf.
Dobra, poczytajcie sobie. A, komar.
The Witcher took a look at the devourer that was there instead.
<laughs>
Thanks to his Witcher senses, he was able to hear the man's silent words.
A ty bijesz tego gryfa?
Nie, no spierdolił znowu tam.
Enjoy your meal.
A.
Sighing heavily, he ignored Thorstein's stupid commentary, something about the man's lovely wife, and drew his sword.
A ja nie wiem, ona jest łatwa? Ciekawe, czy ona jest łatwa.
First he'd deal with the monster, and then would come time to deal with the con man.
Nie pamiętam, co na nią było. Czy szybkie ataki? Oszukał nas, nie? Nie, silne ataki. Silna coś, co?
No, trudno.
Dupa. Ale mi się zdaje...
A jakieś olejki użyłeś w ogóle?
Nie, bo nie mogłem. Ale teraz będę mógł pewnie, bo to tak jakoś działało. Pamiętam. Eliksir weźmiemy groma sobie normalnego, petardy mam. Jedną zwykłą, dobra, nie będę na razie petard używał, bo petardy są potrzebne na inne takie rzeczy, a nie na to. Nie, już lepiej idzie. Ej, nie sparowałem. Ja chyba bombę będę musiał użyć, bo ona jest silna. No.
No, bomby użył.
Dupa, trzecie podejście, dobra, olej. A olej mam, co to jest trupojad? A ja nie mam chyba nic na trupojady, ty, ale lipa. Dobra, zwykły olej wlatuje. Grom. Albo nie, jeżyka dam. Ja nie będę ten, bo jeżyka ja sobie mogę zrobić. W sumie dzisiaj mam dużo tych rzeczy. I jeżyka mogę sobie zrobić, a jeżyk daje 50% więcej HP. Więc bomba wlatuje na sam początek. Blok. Teraz powinniśmy ją pokonać. Ogólnie w tych misjach to nie można się patyczkować. To, co mamy, to trzeba od razu używać i tyle. Ale mnie gryzą tu komary, nie?
Dobra. Kurde! Zabiła mnie!
Rozjebałeś się?
No, ale tyle.
Na low HP ją?
Szybki atak, jakbym jej zadał, to bym ją zabił. Ja pierdzielę. Przyspiesza odnawianie znaków o 30%. Może to wezmę. A na co ona jest ten? Obrażenia kinetyczne. A nie mam nic takiego. Kurde. Nie wiem, że ja teraz będę siedział przy takiej banalnej misji. Na bank, nie uwalej. Nie ma szans.
No trudno jest.
Dupa. Bez tej trupojada śmiesznego, nie, to nie ma co walczyć w ogóle. Znowu będę stał z misją. Pierdolony kurwa oszust. Chuj mu w dupę. Dobra. Idziemy sobie ten. Muszę uzbierać na eliksir przeciw trupojadom, wtedy ją dojedziemy. Dobra, jesteśmy przy kowalu. Kliknijmy sobie, bo jeszcze u kowala nie byłem. Nie wiem w ogóle, co u niego się robi. To jest Lotar chyba.
Lothar, blacksmith.
Lotar, kowal.
Needs your armor mended, sword sharpened, voice or perhaps you'd like to buy a treasure map?
Wiedźmin Kusio, mogę mapę skarbu? Nie, szukam roboty, bo...
A witcher, you see. Gladly sharpen your monster slaying sword, no charge.
Nie, naostrz mi miecz. A właśnie mapę, to może nie. Ale z tą mapą też muszę z nim pogadać, nie?
See, I always wondered, do your kind separate monsters into good and bad?
Dobra, pogadajmy z nim, skoro nam za darmo miecz naostrzył, to pogadajmy z nim, nie?
What about dangerous but intelligent creatures? Monsters who were once men, now cursed.
Każdy potwór jest inny i według mnie to są inteligentne stworzenia, tak mu powiem.
I understand. Thanks for your answer.
<laughs>
Safe travels, Witcher.
Dobra, dzięki za naostrzenie mieczu, Lotarze. Lotar jak ten. Z Rise of Kingdom. Zabij... Dobra, a weźmy tą mapę, bo teraz jest wieczór, bo zawsze gramy.
Witcher, sharpen that sword for you?
Naostrzyć, podaj miecz. Dobra, chciałbym... Kurwa, czemu ja mam ten?
Co no
Chciałbym kupić... No jeszcze raz mu dam miecz. Ale podaj mapę skarbu, a ja nie chcę, bo oni mówili, że... Dzięki, bywajcie, dobra, ale czekaj. Tam było takie coś, że... Ja się boję teraz kliknąć to kup, nie?
Witcher, sharpen that sword for you?
Chciałbym kupić mapę skarbu, zapłać 500 złotych monet.
Że 24 godziny musi sobie.
No, kurde, nie to. Ja nie wiem, czy to nie było, że w pełni, wiesz. Dobra, już nam naostrzył tyle razy ten miecz, że... Dobra, to sobie zostawię na inny ten, ale idziemy, spróbuję jeszcze raz tą zjadarkę uwalić i widzimy się przy tej zjadarce wtedy. Dobra, spróbujemy uwalić, bo nie mam przeciwko trupojadom. Grom. I mam naostrzony miecz i spróbujemy pocisnąć ją. Ale nie wiem, czy się uda, zjadarka jedna.
Uniknąłem. Nie no, dupa, ona jest trudna ta zjadarka. Bez tego na trupojady nie ma co do niej podchodzić. Dobra, ta misja nas zatrzymuje na dzień dzisiejszy. Ogólnie jak zmontuję, to i tak mamy dosyć dużo materiałów, bo jeszcze będzie ten materiał z gargulcem i w sumie on był wczoraj nagrywany. I ten błąd z gargulcem, który wam pokazywałem, że nie miałem po tej misji. Zaraz wam powiem dokładną nazwę misji. W dzienniku ona jest i ona nazywała się Przyzwoita Zapłata. Jej nie miałem, musiałem jechać do miasta. Dobrze, że się wszystko naprawiło, wyjaśniło. Mam tutaj te misje, które powinienem mieć w mojej małej wiosce, więc jest git. I to będzie na dzisiaj tyle, więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Siema.